Garett, przepraszam cię.
Bo masz za co? Przez ciebie stałem się i ofiarą, i kryminalistą. Boję się wychodzić nocą przez takich jak ja.
Trochę cię ponosi. Musi być jakieś proste rozwiązanie.
A jakie?
Powiedziałam, że jakieś jest. Myślałam, że sam podłapiesz temat.
O, to już koniec, już po mnie. Słuchaj, nie mogę pójść do paki. Słyszałaś, co się tam wyprawia? Sam brak prywatnej toalety wykończy mnie na amen.
Garett, znowu cię trochę ponosi. Nie pójdziesz do więzienia.
Ech.
Wrócisz do sokodajni i oddasz ten rower, zanim ktoś się połapie.
Masz rację. Jadę, szkoda czasu. Każda chwila się liczy. Czas nam ucieka. A zegar tyka.
Garett!
Jest strasznie brudny. Jestem hieną, a nie brudasem.
11 prawo, 16 lewo, 15 prawo. Hej, nie wiesz, dlaczego mój szyfr nie działa?
Wiesz, źle to zabrzmi, ale parę rzeczy się pozmieniało.
O, czyli teraz mam kręcić lewo, prawo, lewo?
Nie, znaleźliśmy kogoś na twoje miejsce.
Co? Kto mógłby tak dobrze robić dzyń jak ja? Chwileczkę, Jasmine, próbuję się dowiedzieć, kto podebrał moje miejsce. <gasps> Jak mogłaś mnie ograć?
Ja cię nie ograłam, tylko powiedziałam Rossowi, jak ograłeś jego, próbując ograć mnie i ograliśmy ciebie.
A teraz ona gra na trójkącie.
Hej, moja szafka jest pełna mafołtek.
Gdybyśmy byli we Francji, byłaby teraz pełna Le Mafo.
A ja mam gdzieś twoje mafo. Niszczysz moje marzenia. Gdzie moje rzeczy?
Sprzątaczka wyniosła je na śmietnik.
Ale dlaczego?
Bo powiedziałam, że to śmieci. Są w śmietniku za szkołą. Ross, muszę sprzedać mafałtki. Mogę opuścić dzisiejszą próbę?
A mogę popatrzeć, jak wychodzisz?
Nie dłużej niż 3 sekundy.
Pamiętam, jakie są zasady. 121, 122, 123. Tak!